Dzień dobry, witamy w specjalnym wydaniu TZN TV. Jest z nami w studiu mój niezastąpiony kolega Kuba.
Cześć Max, cześć wszystkim. Dziś zabierzemy Was w podróż przez najważniejsze wydarzenia, które miały miejsce w naszej szkole w tym roku. Oj, działo się sporo.
Zaczniemy od wydarzenia, które na długo zapadnie nam w pamięć. W marcu 2025 odbyła się kolejna edycja Międzynarodowego Konkursu Matematycznego Kangur. Z radością informujemy, że dwóch uczniów naszej szkoły zdobyło wyróżnienia. Gratulacje dla Leona z klasy trzeciej UR, Mateusza z klasy drugiej PA. To ogromne osiągnięcie. Konkurs Kangur to niełatwe wyzwanie wymagające logicznego myślenia, sprytu i matematycznej wyobraźni. Jesteśmy dumni z waszego sukcesu. Trzymamy kciuki za kolejne matematyczne i nie tylko wyzwania. Emocji było co niemiara.
Zdecydowanie. Zakupy, kto ich nie lubi? A wiesz, jaka paczka ostatnio przyszła do szkoły? Była ogromna. Szkoła zakupiła nowoczesne roboty, dzięki którym zawód robotyka wskoczy na wyższy level. Sami zobaczcie film, jak działa taki robot.
Nie możemy też zapomnieć o projektach, w których uczniowie wzięli udział w rozmaitych kursach, a ponadto szkoła zostanie wyposażona w nowoczesne sprzęty do nauki. To właśnie wtedy nasza szkoła pokazała, że potrafi działać razem i z wielkim zaangażowaniem.
Z kolei dzień otwarty, czyli dzień, w którym nasza szkoła otwiera się szeroko, nie tylko drzwiami, ale i sercem.
Każda sala skrywała coś wyjątkowego, od magicznych eksperymentów przez twórczość artystyczną, aż po smaki słodkich lizaków rozdawanych dla nowych uczniów. A teraz coś dla miłośników podróży i przygody. Nasi uczniowie wraz z opiekunami zwiedzili USA, byli m.in. w Los Angeles, na drodze 66, w Las Vegas, nad Wielkim Kanionem, czy nawet w San Francisco.
Równie ważnym punktem naszego kalendarza szkolnego był koncert świąteczny. Przygotowania trwały tygodniami, ale efekt przeszedł najśmielsze oczekiwania.
A pamiętasz, Kuba, ile śmiechu było podczas nagrywania TikToka o pomocy w nauce w naszej szkole? To był prawdziwy hit wśród uczniów.
Stary, czaisz i on idzie sobie normalnie, środek miasta, Niemcy, rozdaje se róże laseczkom, kleisz temat.
Ale wariat, ty, ja słyszałem.
A ty masz jakiś problem?
Masz jakiś problem?
Mam!
Z czym?
Z chemią!
Tu masz tą grupę metylową i dlatego masz metylo.
I to się łączy z tym, teraz rozumiesz?
Dzięki, chłopaki, wszystko rozumiem.
Spoko.
Oczywiście, a tuż po tym nadszedł czas na poważniejsze chwile. Nie można zapomnieć, jak nasi uczniowie zajęli trzecie miejsce w ogólnopolskim konkursie programistycznym. Nie możemy też pominąć wyremontowania pracowni montażu maszyn i urządzeń elektrycznych. To również było wielkie wydarzenie w naszej szkole.
I na koniec wisienka na torcie. Maksymilian Olczyk, uczeń klasy drugiej AD, został wicemistrzem makroregionu śląskiego i dolnośląskiego karate Kyokushin w Ząbkowicach Śląskich. Gratulacje i życzymy dalszych sukcesów. Bez dwóch zdań było to wydarzenie, które zamknęło rok szkolny z przytupem.
To był naprawdę niezwykły rok. Mamy nadzieję, że przyszły przyniesie jeszcze więcej inspirujących chwili.
Dziękujemy, że byliście z nami. Do zobaczenia w kolejnym wydaniu Szkolnych Faktów. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Ciężka praca reportera.